Wielki hałas! Właśnie o to chodzi, niech słyszy nas cały Elbląg, niech słyszy nas całe miasto. I jeszcze raz, zróbcie wielki hałas!
Dzień dobry, witam wszystkich Państwa serdecznie, a najserdeczniej, najgoręcej witam wszystkie kochane dzieci. Dzisiaj Wasze święto, Dzień Dziecka. Z okazji Święta Dziecka życzę Wam wszystkim wszystkiego co najlepsze, przede wszystkim radości, uśmiechu, zadowolenia, świetnych zabaw. I dzisiaj, patrząc na miasto i z tej okazji Dnia Dziecka, chcę przekazać klucze do miasta. Dzisiaj rządzą dzieci w naszym mieście.
To jest zapalniczka, nie? No podpal. Widzisz, patrz, jeśli ten papierek się spali, to z niego jest lizaczek dla ciebie.
Dziękuję.
Proszę.
To moje miasto, to moje miasto, to tutaj mieszkać, bawić się chcę. Tu wszystko bliskie, tu wszystko znane, to miasto Elbląg nazywa się. To moje miasto, to moje miasto, to tutaj mieszkać, bawić się chcę. Tu wszystko bliskie, tu wszystko znane, to miasto Elbląg nazywa się.